Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na szybko z finałowego 8. sezonu Gry o Tron. Powiedziałam to wreszcie, bardzo długo na to czekałam. 595 dni czekaliśmy na ten finałowy sezon, oni bardzo długo nad nim pracowali, cyzelowali go, mimo tego, że jest rekordowo krótki, trwa tylko 6 odcinków, ale one będą z kolei bardzo długie. Połowa z nich ma mieć ponad 80 minut. To jest rekord świata, to będą takie mini filmy właściwie. Pierwszy odcinek nie był aż tak długi, miał taki raczej normalny czas trwania, natomiast już widać po nim, że to będzie spektakularny sezon. Niestety wszystkie wątki nam się raczej pozamykają. Dowiemy się, kto zasiądzie albo nie zasiądzie na żelaznym tronie. No i ogólnie myślę, że pod koniec tego sezonu będziemy wiedzieli więcej niż wiemy w tej chwili, ale wiemy też jeszcze jedną rzecz, że wszystkie te rzeczy będą już nieodwracalne. Ja oczywiście mam ogromną nadzieję, że będziecie nam towarzyszyli w tej całej przygodzie z Grą o Tron, że będziecie oglądali nasze na szybko. Zawsze będziemy się starali je robić tuż po premierze, o ile będziemy w stanie. Teraz muszę Wam powiedzieć, że przyjechaliśmy z Irlandii Północnej, gdzie kręciliśmy odcinek Śladami Gry o Tron, bo w ogóle pracujemy nad takim cyklem 3-odcinkowym, który będziecie mogli oglądać już w maju u nas na kanale. Będziemy się starali zdążyć z publikacją tych 3 odcinków, zanim Gra o Tron się skończy. I jutro lecimy na Islandię. Ja jestem już spektakularnie chora, ale to jest po prostu konsekwencja tego, że od miesiąca właściwie latamy w różne miejsca, niesamowite miejsca, gdzie strasznie wieje i gdzie kręcono Grę o Tron, więc czekajcie na ten cykl. Mam nadzieję, że się zainteresujecie, bo obiecuję Wam, to będzie coś naprawdę fajnego i mam nadzieję, że fajnie uzupełni nam całą tą przygodę grootronową. A teraz możemy już wreszcie przejść do omówienia odcinka. Oczywiście koniecznie subujcie nasz kanał, koniecznie lajkujcie te odcinki, no i w ogóle jakby komentujcie i twórzcie całą tą społeczność wokół Gry o Tron na naszym kanale. Pierwszy odcinek 8. sezonu w ogóle jest takim lustrzanym odbiciem pierwszego odcinka pierwszego sezonu. Strasznie dużo tam jest nawiązań, strasznie dużo jest tam odwołań. Ja jeszcze będę o tym wspominała po drodze, jak będę opisywała ten, właściwie omawiała ten odcinek, ale mamy też bardzo dużo easter eggów, inside joke'ów, mamy też na przykład nawiązanie do gościnnego występu Eda Sheerana z pierwszego odcinka 7. sezonu. Ten bohater, powiedzmy, no jakoś się bardzo nie sprawdził i strasznie się z niego śmiano, a w tej chwili dowiedzieliśmy się z ust prostytutek Brona, co się stało z tym bohaterem, mianowicie Eddie Rudzielec został strasznie poparzony i spaliło mu powieki. No to takie historie właśnie tam da się wyłowić. Dużo jest tych niuansów w tym pierwszym odcinku 8. sezonu, naprawdę, także duży ukłon i szacun dla twórców, którzy się bardzo postarali. Mamy też całkiem nową czołówkę, słuchajcie. Czołówka, która się nie zmieniała, przecież znaczy ona się zawsze zmieniała, bo tam różne lokacje pokazywano, ale w tej chwili ona jest odświeżona, jest zmieniona.
I to jest w ogóle nowe studio, które pracowało nad tą animacją. Oni się nazywają Elastic i podobno twórcy myśleli już o nowej czołówce od kilku lat, ale jakoś takim nie szło i wreszcie mieli te 595 dni na to, żeby pomysł dopracować. Dopracowali i w tej chwili mamy nie tylko krążenie po mapie, ale mamy również wchodzenie w same lokacje, co podobno ma odwzorowywać sam sezon, który też jest taki bardziej insiderski i bardziej taki stojący na ziemi. Na tej nowej mapie pojawiają się też nowe lokacje, na przykład ostatnie domostwo, które wystąpiło rzeczywiście w odcinku. Nie wiem, na ile to jest istotna lokacja dla całej serii. Myślę, że raczej tylko i wyłącznie dla tego pierwszego odcinka ósmego sezonu, dlatego że tam później pewni panowie dokonują pewnego bardzo przykrego odkrycia. Wracając do tego lustrzanego odbicia pierwszego odcinka, no to wiecie, no zaczyna się naprawdę mocną analogią, bo mamy chłopca, który wspina się gdzieś wysoko, żeby obserwować wojska, które maszerują do Winterfell. Mieliśmy w pierwszym odcinku Brana, który tak pomykał po murach. Oczywiście wiemy, że to się ostatecznie dla niego źle skończyło. Tutaj w ósmym sezonie mamy jakiegoś anonimowego chłopca, który nie jest Umbertem. Wiem, że paru osobom się może to pomylić, ale to nie jest młody Umbert. To jest po prostu jakiś anonimowy chłopiec, który po prostu biegnie, żeby zobaczyć wojska Daenerys nadchodzące do Winterfell. W pierwszym sezonie mieliśmy wojska Lannisterów, a tutaj mamy wojska Daenerys w zupełnie innym celu się tam przemieszczają. Mamy również Arię, która sobie stoi w tłumie i to też jest nawiązanie do tego pierwszego odcinka, bo przypomnijcie sobie, że Arya jako mała dziewczynka nie była szczególnie zainteresowana dworską etykietą i nie bardzo jej się chciało stać tam ze wszystkimi i witać gości. Wolała stanąć w tłumie i po prostu się gapić. I dokładnie to samo robi w tym ósmym sezonie w pierwszym odcinku i podobnie jak w pierwszym odcinku pierwszej serii, Sansa nie ma zielonego pojęcia, gdzie jest jej siostra. Również zakończenie tego nowego odcinka nawiązuje do pierwszego odcinka całej Gry o Tron, ponieważ mamy tam spotkanie Brana i Jaimiego, a to jest wątek niezwykle istotny. Ja bym powiedziała w tym momencie, że to jest w ogóle najważniejszy wątek, ponieważ od niego wyszło wszystko. To jest zawiązanie całej akcji. Gdyby nie to, że Bran wspiął się na wieżę, w której zobaczył Jaimiego i Cersei, nie zostałby zrzucony przez Jaimiego, nie zostałby kaleką, Ned nie zacząłby śledztwa w sprawie tego, co się wydarzyło, nie dowiedziałby się o tym, że Jaime i Cersei mają nieślubne dzieci i że to nie są dzieci Roberta Baratheona, No i tak dalej, i tak dalej. I nie byłoby wszystkich tych konfliktów, które później narosły, w związku z czym właściwie wróciliśmy do korzeni, wróciliśmy do tego najważniejszego wydarzenia. W tym odcinku mamy też naprawdę sporo humoru, bardzo się postarano o to, żeby było dużo dowcipów, żeby jednak rozładować napięcie i taki, wiecie, patos, który rzeczywiście jest tam obecny, powiedziałabym, w stopniu większym niż średni. Pierwszy dowcip pada z ust Tyriona, no bo z ust kogo miałby paść pierwszy dowcip, i dotyczy no, tematu kastracji Varysa, ale dotyczy również tego, że jest zimno i powiem Wam, że ja się bardzo tak jakoś zidentyfikowałam z Varysem, któremu jest zimno, ponieważ mnie też będzie zimno na Islandii już jutro, a oni kręcili te zdjęcia w Irlandii i właśnie na Islandii. To tam właśnie kręcona jest północ i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest tam zimno. Jeśli w ostatnich latach oglądaliście nasze Na szybko z Gry o Tron, to pewnie wiecie, że ja się co jakiś czas lubię powyzłośliwiać na temat różnych absurdalnych rzeczy. No i na przykład teraz muszę, naprawdę mam taką wewnętrzną potrzebę, bo jak oglądałam ten odcinek, to pomyślałam sobie, że Meera Reed to jest ważna postać, której w tej chwili wyraźnie zabrakło, dlatego że ona pomagała Branowi się przemieszczać, a w tym momencie jej zabrakło i on biedny tam stanął na środku dziedzińca Winterfell i stał. Przez cały odcinek stał w jednym miejscu, właściwie siedział w jednym miejscu. No i tam spotykał się wzrokiem z różnymi bohaterami. Oczywiście nic nie mówił, bo on jest taki, wiecie, teraz jako trójoka wrona już jest taki enigmatyczny, że No i tyle. To wystarczyło, żeby internet zawrzał, żeby już zapowiedziano, że będą memy. Niektórzy chcą sobie drukować go na przykład w formie takiej postaci z kartonu. Będą sobie stawiać w różnych randomowych, przypadkowych miejscach. No także Bran już w tym momencie zapunktował, ale tak serio, to oczywiście Bran miał konkretny powód, żeby tam stać, ponieważ powiedział to nawet, czekał na pewnego gościa, który miał przyjechać. No jako trójoka wrona spodziewał się Jaime'ego i się go ostatecznie doczekał. Jak mówiłam, to jest bardzo ważny wątek, dlatego kończy nam odcinek, mimo tego, że wydaje się być taki mało istotny. Ale spotkanie Brana z Jaimem to oczywiście nie jedyne spotkanie w całym tym odcinku. To jest w ogóle odcinek spotkań. Bo ja mam tutaj w ogóle wypisane te spotkania. Pozwólcie, bo nie chcę zapomnieć żadnego z nich. Więc tak, Arya po raz pierwszy od słynnej walki spotyka Ogara. Arya spotyka Gendrego i się do niego podejrzanie uśmiecha, a potem zamawia u niego jakąś tajemniczą broń ze smoczego szkła. W ogóle coś tutaj mamy na rzeczy między Arią a Gendrem. Nie wiem, czy ten wątek będzie rozwijany, ale podobno tak mówiono. Ja sobie tego nie przypominam za bardzo, ale podobno tam była już jakaś chemia między nimi, więc teraz Arya jest już duża i może zasłużyła sobie po prostu na jakiegoś faceta, a Gendry, proszę bardzo, całkiem nieźle wygląda. Ostatnio bym powiedziała, że nieźle się wylaszczył. Sansa spotyka Daenerys i nie jest nią zachwycona. Sansa ogólnie bardzo się zmieniła, tak jak nabrała trochę charakteru w ostatnich sezonach, to w tej chwili się już zrobiła nieznośna i ona jest bardzo nieufna i powiedziałabym, że jest taką właśnie ostoją tradycjonalizmu w rodzie Starków i ewidentnie nie za bardzo lubi silne kobiety. Nawet bym powiedziała, że wyczułam między nimi taką ostrą polaryzację, bo Daenerys zasugerowała, że smoki jedzą co im się podoba. I już jak trzeci raz oglądałam ten odcinek, to pomyślałam, że tam jest ukryta groźba, że może Daenerys sugerowała, że mogą na przykład zjeść Sansę. Kolejne spotkanie. Szary Robak i Missandei spotykają dużo białych ludzi z północy i patrzą na siebie porozumiewawczo. No tutaj mamy po prostu taką scenę zderzenia kultur. Ewidentnie oni się nie spodziewali tych wszystkich białych ludzi naokoło, a ci wszyscy biali ludzie też nie spodziewali się Szarego Robaka i Missandei na koniach. Ludzie północy spotykają smoki i uciekają w popłochu. No, smoki ewidentnie zrobiły naprawdę spore wrażenie na tych wszystkich mieszkańcach Winterfell, którzy nigdy w życiu nie mieli do czynienia ze smokami, no i to wywołało pewną panikę. Jon spotyka Brana i okazuje się, że Bran jest prawie mężczyzną. To jest taka dziwna scena, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, że Bran mówi, że jestem prawie mężczyzną. Nie wiem, o co chodzi. A potem psuje wszystkim zabawę, mówiąc o tym, że armia Nocnego Króla przedarła się za mur dzięki Viserionowi. Ogólnie Bran jest takim gościem, który psuje wszystkim zabawę. Nie wiem, czy odnieśliście takie wrażenie, ale tutaj wszyscy się witają, wiecie, jest podniosła atmosfera, wszyscy się cieszą, jest ogólnie spoko i w tym momencie Bran zabiera głos. I siada atmosfera. Lyanna Mormont spotyka Jona i Daenerys i deklaruje, że jest rozczarowana faktem, że Jon oddał koronę Daenerys, przy okazji podburzając panów z północy przeciwko Daenerys. No, Lyanna Mormont zawsze miała bardzo skonkretyzowane poglądy i zawsze była bardzo za Jonem, a tymczasem Jon tak łatwo się poddał. No i tutaj może być ogólnie zarzewie pewnego konfliktu. Już widzimy, że to będzie wątek, który będzie bardzo mocno eksploatowany w tym sezonie. Szczególnie, że Jon już w tej chwili wie, kim jest. Zaraz do tego dojdziemy. Z kolei jego przyjaciel Sam nie jest fanem Daenerys i ma bardzo konkretne powody, żeby nie być fanem Daenerys. W związku z czym myślę, że tutaj będą naciski z różnych stron i Jon ma przerąbane w tym sezonie. No on zawsze miał przerąbane, a teraz ma przerąbane po wielokroć. Co mamy dalej? Sansa spotyka Tyriona. Wymieniają trochę uwag o życiu.
Są dosyć wrogo do siebie nastawieni. To ciekawe, szczególnie, że Tyrion był naprawdę w porządku gościem i Sansa nie powinna się do niego odnosić w taki sposób. Także ja tutaj akurat nie rozumiem do końca, o co chodzi tej Sansie. Jon spotyka Arię i po krótkiej wymianie uszczypliwości rzucają się sobie w objęcia i to też jest oczywiście analogia do pierwszego sezonu. Znowu jest rozmowa o igle i ogólnie fajnie, że się spotkali, no ale takie to były takie, wiecie, podniosłe emocje strasznie. Sam spotyka Dankę i Jorah i przypadkiem dowiaduje się, że Danka zabiła jego ojca i brata. No i właśnie, tutaj dochodzimy do tego powodu, o którym mówiłam, że Sam nie przepada za Daenerys. Danka i Jorah przyszli podziękować Samowi za to, że uzdrowił Jorah. Tymczasem niestety przy okazji wyszło, że Daenerys zabiła Samowi tatusia i brata. No tatusia to jeszcze Sam by jakoś się tak bardzo nie przejął, bo tatuś był dosyć konfliktowym gościem, natomiast brat chyba nie zrobił nic złego. Poza tym mamy jeszcze spotkania. Mówiłam, że tych spotkań jest naprawdę dużo. Sam spotyka Jona po długim rozstaniu i wreszcie, wreszcie po całym sezonie, słuchajcie, mówi mu, że ten jest Targaryenem. No i przy okazji też zaczyna sugerować Jonowi, że może jednak powinien się po tą koronę schylić, dlatego że Daenerys niekoniecznie ma prawo do tego, plus Jon byłby zdecydowanie lepszym królem. No i ostatnie spotkanie, które widzimy w odcinku, to jest spotkanie Eda, Tormunda i Berika. Tam jest oczywiście ten kolejny taki dowcip o niebieskich oczach. To są rzeczy, które na pewno zapamiętamy z tego odcinka. Bardzo mocne punchline'y, nad którymi podejrzewam, że cały zespół scenarzystów pracował miesiącami. Ed spotyka Tormunda i Berika, a potem niestety, niestety widzą tego biednego chłopczyka Ambertów, który został rozczłonkowany i przybity do ściany przez Nocnego Króla. I tu jest taka właśnie ukryta wiadomość dla wszystkich przeciwników Nocnego Króla, że nadchodzi i nie będzie brał jeńców. Absolutnie. Nieprzyjemna scena, szkoda tego chłopczyka. Specjalnie nam to zrobili, specjalnie zrobili tak, że najpierw go bardzo polubiliśmy, bo ja go na przykład polubiłam, sympatyczny mały chłopczyk, a potem zobaczyliśmy go w kawałkach w kształcie spirali. Oczywiście to nie były tylko i wyłącznie jego ręce i nogi, nie miałby tylu. Poza spotkaniami mamy też kilka rewelacji w tym odcinku, bardzo dobrych wiadomości. Na przykład dla mnie dobrą wiadomością jest fakt, że Yara żyje, nie została zabita przez Eurona, ponieważ temu by się nudziło, po prostu z nudów jej nie zabił, bo uznał, że nie miałby z kim pogadać, a tutaj proszę, Yara jest taka Fajna i może sobie zawsze z nią konwersować. Tyle tylko, że Euron poszedł się zajmować swoimi sprawami, tymi z Cersei i ze Złotą Kompanią, a tymczasem pojawił się Theon, ten tchórzliwy gościu, który zawsze ucieka w odpowiednich okolicznościach, a tym razem przyszedł po prostu odbić swoją siostrę z rąk Eurona i skutecznie mu się to udało, dlatego że nie było Eurona. Bo Euron w tym czasie poszedł do Cersei, żeby się domagać po pierwsze tego, żeby poszła z nim do łóżka, no bo przecież mu obiecała, czyli wyegzekwować nagrodę. No poza tym przyprowadził jej wreszcie Złotą Kompanię, niestety bez słoni. Też żałuję. Podobno słoni nie ma ze względu na kwestie budżetowe, ale trochę mi trudno w to uwierzyć. Poza tym tam zostało to tak wytłumaczone, że słonie słabo się po prostu przewozi na łodziach. Może o to chodziło, ale w internetach rozpisują się, że jest to takie, wiecie, mrugnięcie okiem do wszystkich fanów Gry o Tron George'a R.R. Martina, a nie tej od HBO, dlatego że po prostu tak daleko te wątki książkowe i serialowe od siebie odeszły, że byłoby, jakby to powiedzieć, trochę niekonsekwentnie nagle wprowadzać słonie. Także ten brak słoni na pewno odczuła mocno Cersei. My też odczuliśmy w pewnym sensie, dlatego że ona o tym cały czas mówiła i myślę, że to też jest jedna z tych rzeczy, którą będziemy pamiętali z pierwszego odcinka ósmego sezonu. W tym odcinku Królewskiej Przystani jest mało, ale wystarczająco. Na przykład widzimy Cersei w scenie, którą już bardzo dobrze znamy, dlatego że widzieliśmy przecież zwiastun. Ona była w zwiastunie. Dużo scen z pierwszego odcinka znalazło się w zwiastunie i ludzie dobrze interpretowali. To była Cersei patrząca na wojska Złotej Kompanii, która płynęła do Królewskiej Przystani. W tym momencie Qyburn jej powiedział, że Nocny Król przebił się za mur i wkrótce pewnie jego armia zaatakuje północ. No to jest jej bardzo na rękę. Ona jest przekonana o tym, że wojska Daenerys i Jona zostaną zdziesiątkowane przez Nocnego Króla, a potem ona sobie już tylko poradzi za pomocą Złotej Kompanii. Nie wiem, w jaki sposób ma pomysł, żeby walczyć z Nocnym Królem. Może myśli, że oni się wszyscy wytną nawzajem, no ale być może dowiemy się wkrótce z kolejnych odcinków serialu. Widzieliśmy też, że Bronn dostał nietypowe zlecenie, mianowicie królowa Cersei w zamian za zamek, o którym tak bardzo marzył od pierwszego sezonu. Przecież wiem, że Bronn zrobi wszystko dla tego nieszczęsnego zamku, którego ciągle jeszcze nie ma. Powinien zabić dwóch panów, a konkretnie jej obu braci Lannisterów, Tyriona i Jaime'ego, czyli dwóch jego najlepszych kumpli. Bronn jest takim gościem, który niejednokrotnie udowadniał, że honorowy to on nie jest.
Ale jednocześnie trudno go nie lubić, więc myślę, że sam Bronn też stanie przed dosyć dużym dylematem etyczno-moralnym i będzie się musiał zastanowić, co jest dla niego ważniejsze. Życie przyjaciół czy zamek. No i dostał do tego jeszcze kuszę, która wygląda podejrzanie znajomo. Czepiałam się już tego uziemionego Brana, to teraz się będę czepiała sceny na smokach. Wiem, że ta scena na smokach to jest takie, wiecie, opus magnum tego odcinka. Latanie na smoku przez Jona to jest coś, na co czekaliśmy już od dawna. On z Daenerys dosiedli dwóch smoków i po prostu sobie zrobili wyścigi. Jon oczywiście spadał, nie czuł się pewnie, było trochę śmiechu i żartów, no ale chciałam zwrócić uwagę na to, że nie postarano się, jeśli chodzi o wiatraki. Nie wiem, czy już zabrakło kasy, czy coś. Świetne CGI, fantastycznie wyglądali tam na tych smokach, jak latali, ale jednocześnie ani włos im nie drgnął. Ja, słuchajcie, byłam niedawno na klifach. Jestem chora, mam przewiane zatoki. Przestałam się czesać w pewnym momencie, bo nie było sensu, dlatego że tam tak potwornie wieje. Więc wyobraźcie sobie tych ludzi na tych smokach, tam wysoko, nurkujących. Nie ma takiej opcji, żeby mieli tak dobre kosmetyki do włosów, że im włos nie drgnął. Także tu się niestety będę czepiała. Ogólnie mówiłam to już niejednokrotnie, nie jestem wielką fanką relacji Jon Daenerys, nie dlatego, że mi to fabularnie się nie klei, nie klei mi się to po prostu, jeśli chodzi o taką czystą chemię między aktorami. Coś tutaj nie zagrało, dlatego uważam, że sceny intymne między Jonem a Danką są takie lekko cringe'ujące. No i tutaj mieliśmy jeszcze nawiązanie do całej historii z Ygritte, między którą swoją drogą Jon miał bardzo dużą chemię, do tego stopnia, że aktorzy w realu są teraz małżeństwem. No i był wątek jaskini, tego, że mogliby zostać w jaskini na zawsze, a Jon powiedział, że by się zestarzeli. Tutaj mieliśmy w pewnym sensie odwrócenie ról i było to nawiązanie do historii z Ygritte, także też pamiętajcie o tym. Ten odcinek naprawdę był pełen takich smaczków. Reasumując, mamy za sobą odcinek, który bardzo fajnie otwiera nam różne wątki. Jednocześnie, jak mówię, jest to jeden wielki ukłon w stronę tego, co już było, ale na szczęście bez jakiegoś przesadnego patosu, dosyć dużo humoru, dosyć dużo dystansu i jednocześnie taka samoświadomość, że to wszystko się już naprawdę kończy. No i wątek dotyczący tego, że Daenerys nie będzie łatwo na północy, dlatego że ludzie tak łatwo jej nie zaakceptują. W skrócie, to co zapamiętam ja na przykład z tego odcinka to, uwaga, zapisałam sobie, brak słoni, latanie na smokach i w ogóle smoki w Winterfell, musicie przyznać, robi wrażenie, nową czołówkę, też nowa jest, fakt, no i to, że Jon wreszcie się dowiedział oraz, jeszcze raz się przyczepię, to, że w Winterfell absolutnie nie wieje. Tyle od nas, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek Gry o Tron. Bardzo jestem ciekawa, co Wy na temat tego odcinka sądzicie. Jestem pewna, że go już na pewno widzieliście. Ja widziałam go już w tym momencie 4 razy. Już się nie mogę doczekać kolejnego odcinka. W ogóle najbardziej to czekam na ten trzeci, bo zapowiedzieli, że to będzie coś bardzo, bardzo dużego. Tymczasem my się z Wami żegnamy. Bardzo Wam dziękujemy za uwagę i serdecznie zapraszamy Was na kolejne odcinki z serii Na szybko z Gry o Tron, a także na oczywiście Śladami Gry o Tron. Teraz się pakujemy i mykamy na Islandię, żeby nakręcić ostatnie materiały. Poza tym chciałam Was poinformować, że cały czas na Instagramie nadajemy relacje na Insta Stories z tych lokacji z Gry o Tron. Tam jest też bardzo, ale to bardzo dużo zdjęć z lokacji, które już odwiedziliśmy i muszę Wam powiedzieć, że po prostu jeśli chodzi o niektóre, to dosłownie i w przenośni łeb urywa. Urywa również dlatego, że strasznie wieje, ale to nieważne, nie o tym być miało. Także my w tym momencie lecimy do Islandii i zwiedzamy ostatnie miejscówki z Gry o Tron, montujemy dla Was już Śladami Gry o Tron i czekamy na kolejny odcinek i widzimy się za tydzień. Dzięki.